Siemano wam, ja jestem Zły Maciek, a to jest Let's Play Amnesia Custom Story House of Creep. Hmm, co my tu mamy? Autora, który reklamuje się na YouTubie i bro, I found you sleeping in the woods, then I took you in the house of creep to play with you. Okej. <clears throat> Okay. Zobaczymy, co to jest. Nie mam twarzy, bo nie mogę znaleźć kamerki. Naprawdę, nie mogę znaleźć kamerki. Po prostu gdzieś się tak wcięło, że to wszystko przez tą przeprowadzkę, no i po prostu wiecie. M- mogą się rzeczy gubić przy przeprowadzce, więc nie miejcie proszę o to pretensji. Okej, co my tu mamy? Mamy... Hmm. Pokój. Jesteśmy w pokoju. I tutaj mamy liścik. If you read this, you wake up and your only way out of here is to manage the house of creep. Good luck or happy death. O, fajnie, że ktoś mi życzy śmierć. O, Biblia. Co to? Nie, nie Biblia. Jakieś gówno. Co to kurwa jest? Obracaj się. No. Ciemno tu. Co to jest? Van Kerkheidisch. Chyba. <clears throat> O. Co to jest? O, Tinderboxy. Takie małe? Dziwne. <laughs> A to co? O, czemu to takie małe jest? No okej. Tutaj co mamy? Aha, to już wiem, wiem dla kogo jest ta... Ta, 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 ta custom story. O, coś tutaj jeszcze mamy. No. Aha, okej. Mamy tylko lampę, tak? No to od razu sobie wleję. Żeby nie było. I... Okej. Okay. Oj. Nie podoba mi się to. O, Sanity Potion. Landanam i... O, co to jest? O, mamy kaskę. Kasa, kasa, kasa. Wow, zupełnie nic nie widać. Czy no, widać coś tam. Wow, ile tinderboxów. Nie wiem na co to. Na co w ogóle tyle tinderboxów, to ja nie wiem. Wow.
Wow, what the fuck? Co jest? Wow! Wow, spokojnie. Człowieku. Dobra, jak nie chcecie, to ja stąd wyjdę. A coś tutaj jeszcze jest. A nie. Okej. To nie jest takie ważne. No dobra, to wyjdziemy tutaj, zobaczymy, co tutaj jest. Tutaj nic takiego ciekawego nie ma. O kurde! O! Nie, nie chcę w takiej pozycji. Człowieku, nie chcę z tobą uprawiać orgii. Masz, masz tu przyjaciela, masz, masz. I miłej zabawy. Ja się nie będę przyłączał. Kurde, lampa mi się kończy. Chyba. Oj, zamknięte. I zamknięte. Jedziesz za mną. Holy fuck. Ej, tam jest... Ej, może... O właśnie, mam klucz. Machine room. Cannot use it. Cannot, cannot use this item. O, otwarte. Wow. Oh, fuck! <laughs> Nie. Nie, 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 nie. A ty czaszka to co jest? Co jesteś taką... Taka wie... No dobra. Powodzenia. To jest zamknięte, no okej. Okej. A tutaj co? Ej, coś, coś tutaj przecież... Co to, jakiś kamień? Ej, to ja wziąłem to coś, czy nie? Chyba wziąłem. The key is nearby. Maybe I should find some more equipment. Okej. Może tutaj jednak coś znajdę. Powinienem coś tutaj znaleźć. Aha, to jest to krzesło, co, co było tam, no okej. Tutaj nic, może w czaszkach coś będzie. <clears throat> Ojeju, patrzcie na to. Ha, fajnie. Ej, przy, przy, czy przypadkiem ja nie miałem tego klucza? Hmm. Uwaga. Uwaga, bombardowanie. E, o, coś znalazłem. Holy fuck. Wow. Wolę zamknąć te drzwi. Lepiej poszukać wszystkich, wszystkie kąty, bo zawsze może się tak zdarzyć, że wiecie.
O nie. O nie. Lampa mi się sk- Holy fuck! O ja nie mogę! O ja pierdzielę! O, <laughs> o nie, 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 nie! Fuck! O ja! O jaju! O, <laughs> no fajnie, fajnie. Fucking... Wow, czemu ja idę? Okay. Wow! Wow, ludzie, spokojnie. O Jezu. Ej, moje życie nie jest dobre. Oh fuck! O. Ej, uspokójcie się. To tylko beczki. Kurde, że też ja nie mam... O nie, chyba coś mnie będzie gonić. Że też ja nie mam nic takiego... O, jest lampa, jest, o to mi chodzi. I tinderboxy, które i tak, których i tak nie używam. A tutaj co jest? Wow! To mi się podobało. The first part was quite easy, but do you think you can make this part of the house? Hmm. O, co to jest? O, kasa. Kasa, kasa, kasa. A tutaj mamy książki bezużyteczne. Tutaj... Nic. Nic. O, mamy klucz. Mamy klucz. No. No. Fuck. Dawaj mi klucz. Jest. Picked up. Picked up. Co mamy? Co? Co? Jakiś dziwny klucz bez nazwy. Picked up. Pewnie tutaj. Cóż by innego. Wow. Taki smutny się zrobił. Oj. Nie lubię takich pomieszczeń. O. Pusta szafa. Kolejna pusta szafa. Holy fucking shit! O, ho, ho, ho. Co to jest? Sanity Potion? Takie wielkie? A i tak nie, nie zadziałało. O, świnia! Chodź. Oj. Kurczę. O.
No, nie, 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 to chciałem zrobić. Masz, smacznego. Niedobre? Niedobre. <laughs> There must be a key. Ej! Przecież... Aha, nie, okej. Okej, wszystko się zgadza. Przecież klucza ja użyłem wcześniej. O, otwarte. No, jakieś dziwne te książki są. Co to mi tu? Co to jest? Aha. Nic. Tutaj nie ma nic. Oh, fuck! Oho! <coughs> A już myślałem, że nie będzie nic, czym mógłbym się zainteresować. Oh, fuck. Oh, fuck. Can I use this item this way? Może tutaj? O, działa. <laughs> Nie, za dużo tego. No fuck. Za każdym razem musi mnie coś straszyć. Kamienie. Tak, bardzo, bardzo mi teraz są potrzebne kamienie. Żebyście wiedzieli, ludzie. O, co to jest? Hello, needle. Needle, needle, needle. Needle, needle. Aha, czyli teraz pewnie mus- muszę się dostać tam. Pewnie tutaj. Tak, tak jak myślałem. Wow. Co to za muzyka? Mamy klucz. Co? Okej, domyślam się, że ten klucz jest do tamtych drzwi. Uwaga. Trzy, dwa, jeden i pół, jeden. Aaaa! Wiedziałem, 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 wiedziałem! Holy fuck! Uff. Uff, spodziewałem się tego. Ale na szczęście nam się udało. <laughs> Jak żeby inaczej, czemu nie miałoby nam się udać? Okej, to by było tyle na ten odcinek. Ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, jeśli wam się podobało. Dajcie łapkę w górę. Na razie.
O,
O,
Tam dwa razy czy dwa? Druga, no proszę.